Tomasz Dederko, sędzia sądu trybunalskiego. Jest to najstarszy grób na cmentarzu przy ulicy Lipowej. Tomasz Dederko przełamał niechęć mieszkańców Lublina do nowo wyznaczonego cmentarza i jako pierwszy został tutaj pochowany w 1811 roku. Tomasz Dederko był członkiem lubelskiej loży masońskiej. Jednocześnie w jego domu przy ulicy Dolnej Panny Marii były spotkania palestry lubelskiej. Tomasz Dederko uchodził za jednego z najwybitniejszych mówców procesowych. Potrafił bardzo sugestywnie przedstawić sprawy, wygrywając je. Warto wspomnieć, że cmentarz lubelski, zwany popularnie pod Lipkami, został poświęcony w 1794 roku, ale mieszkańcy Lublina nie chcieli być chowani tutaj na tym cmentarzu, bo był on daleko poza miastem. I dopiero właśnie w 1811 roku rodzina sędziego Dederki zdecydowała się na pochowanie go na tym cmentarzu. A podkreślam, że Dederko był członkiem loży masońskiej, a więc troszeczkę z chrześcijaństwem miał na bakier.